Dzięki uprzejmości portu Gdynia i portu Gdańsk szpitale pomorskie otrzymały dwa analizatory, które będą służyły do wykrywania wirusa SARS-CoV-2 oraz innych wirusów. W jednym teście możemy oznaczyć około 20 wirusów w ciągu godziny. Natomiast to, co jest najbardziej kluczowe, to jest oznaczenie wirusa SARS-CoV-2 w ciągu 45 minut. Do tej pory oznaczenie wirusa SARS-CoV-2 było to około 4-5 godzin. Więc naprawdę jest bardzo duży zysk czasowy i dzięki temu możemy wdrożyć właściwe postępowanie z pacjentem.